Jestem pisarką i wolność jest dla mnie najważniejsza, jest podstawą w mojej pracy. I zaczynają się już w tej chwili kłopoty. Zaczyna się autocenzura, ponieważ ludzie się zaczynają bać. I obecna władza zachowuje się tak, jak zachowywali się policjanci z paralizatorem. A władza nie może być paralizatorem sądów. Sądy muszą być wolne. Sądy muszą być wolne, ponieważ sądy dotyczą każdego obywatela i nie może być tak, że jeśli ktoś jedzie samochodem i ma nieszczęście znaleźć się na trasie pani premier, to zostaje osądzony, zanim w ogóle zaczną się sądy, zanim w ogóle zacznie się proces. I jeśli minister spraw wewnętrznych przed wydaniem jakiegokolwiek wyroku mówi o tym, że człowiek jest winny, to jest to moment, w którym musimy bić na alarm. I dlatego właśnie mówię o tym i mówię o tym, o czym myślą wszyscy ludzie, którzy chcą być wolni.